Pierwsze pytanie. Czy na świecie os e, e, osoba... E, czy jest na świecie osoba, której istnienie jest dla ciebie bezzasadne? E, nie chciałbym wymieniać po, naz po nazwiskach, ale cała, cała masa oszustów, krętaczy, ludzi naciągających na, innych na kredyty, wykorzystujących czyjąś przyjaźń i, na, i dobre serce. Tak bym to ujął. E, teraz drugie. W jaki sposób dystansuje, dystansujesz się do swoich wrogów i ludzi, którzy psy, y, psychicznie y, cię nękają lub dokuczają ci? Powiem tak. Nie chcę tutaj używać wyrazów wulgarnych, ale mam na to wyrąbane. Kto y, mi dokucza, bo dokucza to, to, może, to może dziecko w podstawówce, ale odnośnie nękają, ja z takimi osobami załatwiam szybko, pomimo że na scenie jestem krejzolem i sam sobie cenię krejzolstwo i oryginalność oczywiście bez narkotyków, alkoholu i wszelkiego rodzaju używek, tylko naturalną, naturalne szaleństwo, kontrolowane, kontrolowane szaleństwo, czyli tam, gdzie potrzeba jest się mega krejzolem, tańczy się breaka, hip-hop, gra się aktorsko, czy tam narkomana, alkoholika, czy w ogóle jakąś taką śmieszną postać. Tam, gdzie potrzeba, jestem konkretny, stanowczy, uporządkowany i nauczyłem się nawet pisać pisma sądowe, formułować dzięki sześcioletniej praktyce sądowej oraz bronić się, więc mam dwie natury, aczkolwiek e, takie osoby mnie po prostu śmieszą, bo same są słabe, a próbują się nad kimś znęcać, ponieważ same mają kompleksy.